No i tak idąc według kolejności zbioru, przechodzimy do kolejnej odmiany, jaką jest Ligol, po, po poprzednio dwóch omawianych. Troszeczkę inna, troszeczkę inna sytuacja, jak widzimy. Trochę inny pokrój drzew, bardziej wegetatywne, trochę więcej tu zdecydowanie liści niż na, w pierwszym odcinku tej serii, czyli na Gali. Wykolorowanie też no, zupełnie inne, bardziej zbliżone do Szampiona, więc, <clears throat> ale też z drugiej strony mamy inną sytuację niż w Szampionie, bo tutaj wielkość owoców już w zasadzie można na ich podstawie o tej porze wnioskować, że mogą mieć tendencję do bycia zbyt dużymi. W związku z tym też trzeba troszeczkę, myślę, inaczej, inaczej podejść. To znaczy, jeżeli chodzi o żywienie wapniem pozakorzeniowe, czyli dostarczanie wapnia do, do liści, to ja ze względu na tą dwukolorowość odmiany sugerowałbym jeszcze wykonywanie póki co zabiegów mimo wszystko kalcynitem, żeby cały czas utrzymać tą zieloną podstawową barwę skórki, ale powinniśmy obserwować tempo wzrostu tych owoców i jeżeli będziemy widzieć, że przed zbiorem zanosi się na to, że owoce mogą być zbyt duże, śmiało powinniśmy się przerzucić na Yara Vitastopit, czyli bezazotowe źródło wapnia, mimo że generalnie, tak jak mówię, dla tego typu odmian nieraz polecamy nawet do samego końca opryski kalcynitem po to, żeby, żeby mieć tą, ten czerwony rumieniec na tle intensywnie zielonej barwy owocu. Jeżeli chodzi o dawkowanie tych nawozów, czyli kalcynitu, no to tak jak Państwo znajdziecie to w naszych zaleceniach, polecam zresztą naszą stronę, gdzie, gdzie znajdziecie Państwo również ulotkę, jak ktoś wpisze nawożenie jabłoni Yara, na pewno trafi na tę ulotkę i tam są pełne zalecenia również z tym programem, o którym ja mówię. Więc tam również Państwo możecie odszukać i znaleźć dawkowanie tych nawozów. W przypadku kalcynitu my zalecamy początkowo od pięciu, kończąc do dziesięciu kilogramów na hektar, więc tutaj stopniowo już się zbliżamy do, tej, do tych wyższych dawek, czyli do około dziesięciu kilogramów na hektar. I podobnie tutaj no myślę, że należy postąpić w przypadku Yara Vitastopit, który też w różnych uprawach, w zależności od sytuacji, od pogody, stosujemy w dawce pięć do dziesięciu litrów. Ja te pięć litrów to mówię w przypadku pogody takiej bardzo intensywnie słonecznej, gorącej, natomiast no pod koniec zbioru, kiedy już powiedzmy te temperatury nie są tak wysokie, pod koniec okresu, przed, czyli tuż przed zbiorem, no to śmiało tam to, co polecamy, czyli te dziesięć litrów na hektar, Tak jak powiedziałem, na czternaście i siedem dni przed zbiorem warto, warto tutaj zastosować po to, żeby utrzymać no, tą jakość i trwałość owocu i zapobiec chorobom przechowalniczym, utrzymać właściwą jędrność i ograniczyć straty potem po wyjęciu z przechowalni.